Już
Równo poszło. Dobra, słuchaj, chciałbym Ci pokazać Twój kurnik.
U Matyldy za płotem.
Zacznijmy od frontu, czyli tutaj są drzwiczki wejścia do środka. Tak naprawdę starałem się go robiąc, żebyś jak najmniej je otwierała, ale żeby były. Żeby były, żebyś mogła sobie zajrzeć do środka, odwiedzić swoje kury. A teraz Ci wytłumaczę, gdzie, co i dlaczego jest tak, a nie inaczej, bo to będzie niezła przygoda. Chodź, pokażę Ci. Okna. Chyba to jest, wiesz co, jedna z najważniejszych rzeczy w kurniku, przynajmniej w moich kurnikach. Okna. Wentylacja, wentylacja, jeszcze raz wentylacja. Okna są wszystkie zasiatkowane, także nic Ci tu tutaj nie wejdzie. Siatka ma niecałe 13 mm oczko, także nawet tutaj ptaszki, jeżeli byś się martwiła, to też nie wejdą, także jest to zabezpieczone. Lis, kot, kuna, nic tu nie wejdzie. Gniazda. Na tyle kur, na ile jest ten kurnik, czyli na 6, tu generalnie powinno być jedno gniazdo, ale wymyśliliśmy, że fajnie by było, jak po pierwsze kury miałyby wybór, no i jakby kiedyś byście chcieli, żeby sobie któraś kura posiedziała na jajkach i mieć swoje pisklaki, a to jest niesamowita przygoda naprawdę, no to przede wszystkim ona sobie mogłaby to siedzieć w którymś z gniazd, tak, a drugie mogłyby po prostu dalej produkować jajka i wszyscy byliby szczęśliwi, no i przede wszystkim później na finalnie wy. Dobra, to teraz idziemy dalej. To jest teraz bardzo, bardzo ważna rzecz, czyli tak, jakby to jest kurnik, chociaż tutaj kury tak naprawdę będą tylko i wyłącznie spały. One będą po prostu wchodzić sobie na noc i jak zobaczą rano słoneczko, to pierwsze co robią, wszystkie od razu wychodzą sobie na podwórko.
Wychodzą.
Grzędy są dwie, są grzędy takie same jak w dużych kurnikach, ponieważ to głównie chodzi o to, że jak kura zimą siada, to otula sobie może jak usiądzie tutaj i ma łapy na grzędzie, to otula piórami
I ogrzewa, tak?
i ogrzewa jednocześnie.
Ogrzewa.
One nie marzną, dokładnie. Nie marzną im łapy, bo łapy mają nieokryte, a w momencie jak jest dobrze grzęda zrobiona, to kura nie marznie i przede wszystkim, <laughs> naprawdę, to jest bardzo też ważne, przede wszystkim nie musi myśleć w nocy, dam radę, nie dam rady, dam radę, nie dam rady, dam radę, nie dam rady.
Że fiknie.
Po prostu siada i śpi.
No i głębokie ściółkowanie. W tym kurniku jest troszeczkę mniejsze, ale w dalszym ciągu jest i w dalszym ciągu sypiemy tutaj konopię przemysłową i w dalszym ciągu ten kurnik sprzątamy raz na długi okres. Podejrzewam, że to będzie 2-3 miesiące, jak trzeba będzie go posprzątać.
Mhm.
Przy 6 kurach może będzie można spróbować nawet trochę dłużej, ale tak naprawdę to Ty już będziesz mi mówić, słuchaj Darek, to działa, trzymam jeszcze na przykład, tak?
Zobaczymy.
Potem wszystko wyjmujemy sobie stąd i wrzucamy na kompostownik.
Mhm.
Także, bo z konopi przemysłowej zrobi się próchnica, a kurzy nawóz, no to jest jeden chyba z najlepszych takich, jak jest naturalnych, jakie znamy, tak? Także tutaj zamykamy. I tu jeszcze jest jedna rzecz taka ciekawa. Słuchajcie, upalne dni. Musimy pamiętać o tym, to jest bardzo ważna rzecz też, że kury naturalnie mają podniesioną temperaturę ciała.
Przewiew był wszędzie.
Także zimą one sobie bardzo dobrze radzą. Więcej uwagi jakiejkolwiek trzeba jej poświęcić latem. Tak? Czyli tak naprawdę jak wszyscy mówią, o, kura nie będzie miała słoneczka. Kura tak naprawdę nie przepada za bardzo za słoneczkiem. Nie? Ona lubi sobie gdzieś w cieniu, w suchym miejscu usiąść i tam sobie posiedzieć. A to jest zrobione po to, że jak będą upalne noce, czy tak jak teraz jest ciepło, otwieramy, tutaj nie napada deszcz na konopie, a jednak jest dużo wentylacji, tak?
Mhm. Przewiew.
W połączeniu ze wszystkimi oknami naprawdę fajną robotę robi.
Mhm.
A tutaj z tej strony masz kolejne okno, czyli tak naprawdę kury z trzech stron mają światło. To głównie jest po to, żeby one sobie wiedziały, kiedy mają wstać i już wyjść, nie? A i teraz pokażę Ci najfajniejszą rzecz, z której jestem najbardziej zadowolony. Bo tak jak mówiłem, tamte drzwi są główne, a to nazwijmy drzwi, okno, to jest według mnie bardzo fajna rzecz. Teraz tak, mamy dostęp do karmidła i poidła, także nie musisz wchodzić do środka, mówić dzień dobry kury <laughs> i wchodzić do środka, tylko po prostu sobie wchodzisz, zachodzisz. Tak, tędy ci nie wyjdą. Ty masz pełny dostęp do wszystkiego, do tego, żeby otworzyć okno, ewentualnie zimą zamknąć drzwiczki do kurnika, no i przede wszystkim nalać im świeżej wody i dosypać jedzenia.
Dosypać jedzenia.
Musimy też pamiętać o tym, że fajnie jest, jak karmidło i poidło jest wyżej, bo kury non-stop grzebią, no i nasypią po prostu tam piasku, nie?
Mhm.
A fajnie jest mieć świeżą wodę i świeże jedzonko bez piachu, tak naprawdę. No i co? Na przykład skosicie trawę, tak? Albo zostanie Wam coś, jakaś sałatka z obiadu, przychodzisz, otwierasz, ciach, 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 ciach.
Mhm.
Podejrzewam, że z czasem się tak do Ciebie przyzwyczają i do tego, że to się otwiera i że będą tutaj wskakiwać i czekać po prostu na Ciebie, nie?
No i normalnie, wiesz, hello! I one już będą czekać po prostu, nie? Ale to też mam nadzieję, że będziesz mi o tym opowiadać od czasu do czasu. No i co? Co jeszcze mogę powiedzieć? Masz jakieś pytania?
Bardzo mi się podoba. Już musimy zastosować w praktyce.
To jest... No, to będzie naprawdę niesamowita przygoda, słuchajcie. Fajnie jest to, że się ludzie dowiadują, że kura to nie tylko, wiesz, chodzi, grzebie i znosi jajka, tylko tak naprawdę, no, większość ludzi, odbiorców moich kurników, odbiorców, o, to jest fajne słowo, traktuje te zwierzaki jak psa czy kota, nie? To są ich po prostu zwierzaki takie domowe, nie?
Mhm.
Nazwane, oczywiście nie robimy z nich rosołu, tylko po prostu to są nasi kumple, nie?
Przywozimy kurnik, stawiamy na wyznaczonym miejscu i otwieramy od razu wszystkie okna, tak?
Tak.
Z każdej strony.
Zasypujecie konopie przede wszystkim, otwieracie wszystkie okna i okna zamykacie dopiero jak zimą będzie około -5, jak temperatura zejdzie do -5, a tak naprawdę przez cały czas okna są otwarte, przez cały czas to wentyluje. To też tak, dla kur jest fajnie, no i dla Was przede wszystkim, tak, bo ten kurnik nie będzie miał brzydkiego zapachu i wszystko to, co tam zostanie, to wszystko po prostu i konopia, i wentylacja będzie wysuszać.
Mhm. Okej. Dobra. Tu proste mechanizmy. Myślę, że każdy ogarnie.
Wiesz, no, staram się robić to tak, żeby to było naprawdę proste, łatwe w obsłudze i jak najbardziej takie praktyczne przede wszystkim i fajne dla tych zwierzaków, tak? Bo w momencie, kiedy im będzie fajnie, no to podejrzewam, że ty będziesz wtedy dwa razy zadowolona. I tak naprawdę chyba o to chodzi, nie?
Z czego robione są te wspaniałe kurniki?
A cała konstrukcja i rama jest robiona ze świerku. Przede wszystkim nie ma żywicy i ładnie wygląda, a że jest malowany olejem, to jest impregnat na bazie oleju, czyli najbardziej ekologiczna i taka przyjazna zwierzakom farba, jaką mogliśmy znaleźć. To bardzo fajnie, jak widać, wszędzie wyciąga słoje drewna, widać, że to jest drewno, a nie jest jakiś, wiesz, taki plastik. Według mnie wygląda to bardzo fajnie. Wszystko jest generalnie świerkowe. I z czego jestem bardzo zadowolony, to z tego, że tak naprawdę wszystko jest, co mogę do kurników, do robienia kurników kupić, to wszystko kupuję na Podlasiu. Z tego jestem, tak.
Lokalnie.
Z tego naprawdę, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony.
Okej.
To mi się bardzo podoba, na tym też mi zależy, tak? Mam spod Hajnówki, mam super tartak, który Rafał mi przywozi drzewo. Naprawdę przede wszystkim certyfikowane, o dobrej jakości, dobrze wysuszone, niepokręcone, co jest naprawdę ważne, no bo to nawet przy pracy, tak? Jest ważne w momencie, kiedy pracujesz, jak masz pokręcone czy zniszczone drzewo, czy jakkolwiek słabej jakości, Nie, to nie jest fajne do pracy, a ja potem też tak jakby będziesz widziała ty jako osoba, która będzie tego używała, że o kurde.
Mhm.
Staram się, żeby to było jakościowo dobrze zrobione. Przede wszystkim cały kurnik jest klejony. Wszystkie łączenia są klejone i skręcane wkrętami ciesielskimi, także takie wkręty, które już się nie będą odkręcać. Generalnie staramy się robić to tak, żeby to Ci służyło latami.
Mhm.
Naprawdę.
A przestawiamy to? Czy ja ustawię to w jednym miejscu i to zostaje już i wymieniam tylko to, co tutaj im dosypię?
Generalnie tak naprawdę to Twój kurnik i Ty decydujesz, tak? Można to przestawiać, jak najbardziej. Możesz go sobie po ogrodzie przestawiać jak chcesz, tylko że teraz jest jedna rzecz. Kury będą szczęśliwe, bo za każdym razem na przykład co tydzień czy co jakiś czas będą miały świeżą trawę w wolierze w środku, no ale Ty będziesz miała cały ogród w prostokątach, nie?
Mhm.
Także nie wiem, czy będziesz tego chciała. A tak można im po prostu skosić trawę i wrzucić do środka.
Świeży.
Ale jeżeli będziesz chciała przestawiać, jak najbardziej. Konstrukcja jest na tyle tak zrobiona, tak przemyślana, że można ją spokojnie przestawiać i no miał ważyć niedużo, waży około 250 kg.
Ile waży? Tak mniej więcej?
<laughs> Starałem się, żeby no, miał ważyć dużo mniej, tak? No, ale jednak to wszystko waży, tak? Tu jest szalówka, która ma 2 cm grubości i szyby są zrobione z 5 mm pleksi.
Mhm.
O właśnie, nie powiedziałem o szybach. To nie jest szyba, to jest pleksi, tak? Czyli to się nie potłucze, nie pobije.
Mhm.
To jest pleksi. To jest też ważne, bo w momencie, nie wiem, załóżmy wiatru, jakiejś wichury czy czegokolwiek, tak?
Uderzy.
Jak uderzy, to nie ma szkła. Co też jest ważne, bo są tutaj dzieciaki i wszystko.
Mhm.
I okazało się, że no, tak jak chciałem, żeby ten kurnik mało ważył, to mi nie wyszło. Nie wyszło mi, no
Musimy mieć ekipę <laughs> do ustawienia.
ale przynajmniej jest wytrzymały, słuchaj, przynajmniej robi robotę, jest naprawdę, naprawdę solidnie. Już jeździł, bo ja go tam przestawiałem, także już zwiedził kawałek świata, także i jest cały i zdrowy. Podejrzewam, że do Was też dotrze. Generalnie też o to chodzi w mojej pracy, tak, że tak jak tutaj on stoi, że jest teraz ładny, cały, niepokręcony, niekrzywy, tak samo wy go załadujemy go do Was na busa, zajedziecie do domu, postawicie i on ma wyglądać tak samo. To jest dla mnie bardzo ważne, tak samo jak duże kurniki, tak? Ja go ładuję tutaj, u siebie pod warsztatem i on w Szczecinie, Krakowie, Łodzi, Wrocławiu, on ma wyglądać tak samo.
Mhm.
Tak? Ale to wszystko konstrukcja tak naprawdę.
Tu możemy sobie jeszcze rozbroić.
Można go sobie <laughs> trochę porozbierać, dokładnie.
Do czyszczenia.
To też jest fajne, bo to też możesz sobie wyjąć w momencie, kiedy chcesz na przykład pograbić w kurniku, posprzątać tam, no bo kury jakby nie wszystko będą jadły, tak?
Mhm.
Jedne jedzą jabłka, drugie nie jedzą jabłek, inne jedzą marchewkę, inne nie jedzą. Także na pewno coś ci tam zostanie i w tym momencie trzeba będzie tam wejść i sobie coś tam pograbić. No to zdejmujesz sobie drabinkę, już też masz tak jakby łatwiej, tak?
Jeszcze jedno pytanie, czy woliera musi mieć zadaszenie?
Znaczy, i tak, i nie. Zadaszenie jest generalnie po to, bo tak jak wcześniej mówiłem, kury tak naprawdę nie przepadają za słońcem, tak? W momencie, kiedy słońce będzie w jakimś tam sposób przechodziło sobie w dzień, to i tak, i tak tam będzie słońce. Ale kiedy pada deszcz, no to jak w wolierze nie ma dachu, no to się robi błoto, tak? I to błoto tam stoi, mamy tam resztki jedzenia, mamy tam przeróżniaste rzeczy i robi się po prostu przede wszystkim nieprzyjemny zapach, no i kury grzebią się w błocie. Kury nie przepadają za wilgocią, tak?
Mhm.
One lubią się kąpać, one robią spa w suchym piasku, no one lubią naprawdę, jak jest sucho. Także fajnie, jak jest zadaszenie, przede wszystkim jest czyściej i moim zdaniem jest lepiej dla kur, tak? W momencie, kiedy woliera jest zadaszona. Jest to przede wszystkim lepsze dla zwierzaków i też bardzo ważna rzecz, zima. Moje kury na przykład nie chodzą zimą po śniegu.
Mhm. No tak, więc im tu nie napada.
Nie lubią śniegu. Nie napada, znaczy zawsze trochę się nazbiera, ale nie tak dużo, tak? One będą sobie mogły wyjść i sobie spokojnie pochodzić. Chociaż mam tak naprawdę teraz z nowych kur mam dwie, które wychodzą na śnieg. Nie rozumiem, no jedne jedzą marchewkę, drugie nie.
Aha.
Także wiesz, no to zależy chyba od kur po prostu, nie?
Jasne, fajnie. Dzięki, to teraz jeszcze musimy to załadować.
Damy radę, no 250 kilo, no sorry, nie wyszło. No.
Ja mogę pomóc.
Okej,
Każda pomoc mile widziana.
to chodź.
U Matyldy za płotem.